Na początku trzeba nawiązać kontakt z publicznością. Czy kontakt został nawiązany? Czy artyści są wspaniali? Czy jesteście zachwyceni tym gorącym wieczorem? Czy gwiazdy już wschodzą? Czy jest wam ciepło? Nie kłamcie, to telewizja. Zobaczmy, co się dzieje w Toruniu. Jest tam Maryjusz Kałamaga. Maryjusz! Maryjusz!
Ano jestem, jestem, jestem. Witam was bardzo serdecznie. Toruń pozdrawia Bydgoszcz, Toruń pozdrawia całą Polskę. Będzie tutaj miło, fantastycznie. Święto Kujawsko-Pomorskiego województwa. Zaczynamy wspaniałą piosenką. Uwaga, uwaga, jesteście?
Kiedy nie wiesz co śpiewać, to weź lepiej nic nie śpiewaj. Kiedy nie wiesz co śpiewać, to weź lepiej nic nie śpiewaj. Kiedy nie wiesz co śpiewać, to ma być miło, ma być miło. Niech wszystkim będzie miło, miło, miło. Niech wszystkim będzie miło, miło, miło.
Toruń pozdrawia Bydgoszcz!
Toruń się ma tam! Panie Piotrze, panie Piotrze, będzie pan świadkiem, chodź pan tu!
Panie Piotrze.
Niech pan będzie świadkiem! Za chwilę w tym oto stroju, przepraszam, bo mam tu taką bulę. W tym oto stroju dojadę do Torunia i nic mi się nie stanie. Mało tego, pojadą ze mną chłopaki z tutejszego klubu Polonia i im też się chyba nic nie stanie.
Bardzo proszę, chodźcie panowie.
Chodźcie, chłopaki!
To juniorzy Polonii Bydgoszcz.
Pan jedzie ze mną! Jako zakładnik, jedziemy!
Panie Józku, powodzenia na tej trudnej drodze.
Powodzenia!
Powodzenia, szczęścia, zdrowia. Pan Józek będzie w Toruniu niedługo już, miejmy nadzieję, że dojedzie.
Mój koń...
Tak, odjeżdżajcie panowie. Odpalcie wasze stalowe mustangi. O matko.
Cześć!
Witam cię, rodzynku mój kochany.
Cześć, Mariuszku!
To jest mój ukochany rodzynek, z którym miałem przyjemność współpracować. Wiecie czemu rodzynek? Pomarszczony trochę, ale co zrobić?
Bo wody odeszły.
Wody, Jerzy, czekaj, czekaj, Jurek, pogadajmy, człowieku. A widziałem, że tutaj dokonałeś selekcji Piotr, Adam. Piotr wygląda jakby liter na trzech, ale dwóch nie przyszło.
Mario! Mario, bo to mnie bolało całe życie, ja to chciałem wreszcie wykrzyczeć. Skoro my się nie lubimy, a jednak się tolerujemy, to tak może być między Bydgoszczą a Toruniem.
Ja cię lubię.
Tak nie może być, Mario.
No jasne, że może być, człowieku.
Więc rób coś w tym kierunku.
Ja jestem za zgodą, człowieku, ale jak do tego...
Ja nie mówię, żeby przenieść Stare Miasto do Bydgoszczy. Czy ja to mówię, żeby rozmontować cokolwiek? Nie. Niech tak zostanie. Tylko wymieniajmy się doświadczeniami, wymieniajmy się miłością. Ktoś tu mówi tak z radia miejscowego słyszałem.
I dobrze mówił.
Tylko włosami się nie wymieniajmy.
Być razem.
<laughs> Włosami się nie wymieniajmy, no nie?
My się włosami nie wymieniamy.
Ty, a słyszałeś ostatnio, jak jechałem tutaj do Torunia, to przez CB Radio słyszałem coś takiego, że porwali naszego prezydenta i żądają 1 000 000 złotych okupu, bo jak nie, to go obleją benzyną i podpalą. No i przez CB się pytają, no a po ile jest rzuta? No po 3 litry.
Tak jest! Nie wiem, czy to umiem przekrzyczeć, proszę cię. O Boże, o Matko Boska, co to jest?
O ludzie!
To wspaniale! Hello, Jaroś! Nie jestem w stanie tego przekrzyczeć, ale po prostu chłopaki jak... Wsio, krew, ty! Ale jaja! Łojerunie, człowieku, co to było?
Oj!
Juniorzy z Polonii Bydgoszcz, ogromne brawa, przywieźli nam Grześka.
Hurra! Hurra!
Nasmrodzili Grześka. Panie Józku, panie
O!
Udało się!
Jarku.
Myślałem, że jest trochę cieplej.
No, każdy temu masz szalik. To nie ten szalik, panie Józku.
No. No właśnie, co się...
Panie Józku, <laughs> właśnie.
No bo tak jakoś ten...
Miał pan przecież biało-czerwony.
Nie wiem, jechaliśmy, nagle się zatrzymaliśmy, wbiegłem w las i zmieniłem szalik na inny.
Ale po co?
No bo później wracam do Zielonej Góry, nie?
Panie Józku jechał do Torunia, a komary z Torunia do Bydgoszczy jechały. Leciały.
Musieliśmy co chwilę zatrzymywać i płukać buzię lizolem, tyle ich właziło.
Właśnie została panu trąbka na czole. <laughs>
Mogę ukąsić.
Tego nie.
Ale panie Józku, bo mnie zaciekawiło, nie wiem, czy pan zauważył, taka świnia biegła.
Prosiak nas gonił, no. I kaszlał na dodatek.
No właśnie. O co tam chodziło?
To może prosiaczek wrócił z wojska. Taki zagrypiony jakby na pierwszy rzut oka, ale się szybko mu wrzuciłem w pysk termometr, wyciągnąłem i to tylko przeziębionko było. Także całkiem, co jest grane, kto nam gwizdę?
Panie Józku, może ktoś... Panie Józku, znajomych pan ze sobą zabrał?
Oho. Z Bydgoszczy pewnie.
Na pewno ci od dziennikarstwa. Jak sądzę.
Gwiżdżą na to wszystko po prostu.
To tylko tu tak się wywiady zaczyna właśnie.
Panie Józku, ale widzę co?
No.
Pełen bak.
Pełen
Opona zapasowa jest.
Pirelli.
Wszystko się zgadza. Dunlop.
Tu mam wytatuowane Pirelli, a tu Dunlop.
A myślałem, że takiego kormorana.
No to co, zapraszam was do mnie na dół, kabareciarze, chodźcie. Pamiętajcie, chodzi o to, żeby było miło. Za chwilę cudowne fajerwerki. Dziękuję wam, drodzy Toruniańczycy. Dajcie znać, że się bawicie. Ręce w górę!
Kiedy nie wiesz co śpiewać, to weź lepiej nic nie śpiewaj. Kiedy nie wiesz co śpiewać, to weź lepiej nic nie śpiewaj. Kiedy nie wiesz co śpiewać, to ma być miło, ma być miło. Niech wszystkim będzie miło, miło, miło.
Wszystkim będzie miło, miło, miło. Kiedy gotujesz jedzenie, wolno ci grzebać w kupie. Kiedy gotujesz jedzenie, wolno ci grzebać w kupie. Kiedy gotujesz jedzenie, to ma być miło, ma być miło.
Toruń, dajcie ręce w górę!
Niech wszystkim będzie miło, miło, miło.
Siemano, żegnamy was!
Niech wszystkim będzie miło, miło, miło.
Fajerwerki z tamtej strony, dziękujemy wam cudownie! Bydgoszcz, Toruń, jedna sprawa, liczy się cudowna zabawa! Pamiętajcie, niechaj wkoło będzie miłość! Miłość, miłość! Pop, pop, pop! Jedziemy dalej! Miłość!
Ma być miło.
Niech wszystkim będzie miłość, miłość, miłość!
Niech wszystkim będzie miłość, miłość, miłość.
Siedzę sobie w wannie, szukam piany, szukam mydła.
A jak mnie kto poprosi, mam to w nosie. Kiedy nie wiesz co robić, nie wolno ci nic nie robić. Kiedy nie wiesz co robić, nie wolno ci nic nie robić. Kiedy nie wiesz co robić, to ma być miło, ma być miło.
Niech wszystkim będzie miłość, miłość, miłość. W Toruniu będzie miłość, miłość, miłość. W Bydgoszczy będzie miłość, miłość, miłość. W Toruniu będzie miłość, miłość, miłość. La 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 la.
Żeby było miło i żeby było chociaż trochę cieplej, żeby było ciepło. Na rynku w Bydgoszczy grali dla Państwa kabaret Rak! Kabaret Słuchajcie! Czcigodni jubileusze, 40-latkowie kabaret Elita! I Grzegorz Halama oklaski! Człowiek dwulicowy i wyrachowany. Dziękuję wam bardzo, czcigodna publiczności, za udział w naszych dzisiejszych obchodach. Bardzo dziękuję panu prezydentowi za dostarczenie publiczności do występu. Byliście najlepszą publicznością, jaką dzisiaj mieliśmy. Z tego co wiem, choć być może jeszcze gdzieś dzisiaj występujemy, ale chyba raczej nie. Dziękujemy wam bardzo. Na tym kończymy te oficjalne obchody Święta Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Maryjusz Kałamaga w Toruniu i jego goście jeszcze przez chwilę będą świętować. Ja z Bydgoszczy żegnam wszystkich państwa i życzę miłego wieczoru, bo przecież dopiero wieczór się rozpoczyna.